Dzień dobry kochani, witajcie moi drodzy. Przychodzę dzisiaj do Was z nowym czytankiem. Co takiego, co nowego zmierza do Ciebie i zapytamy kart Tarota oraz kartami Lenormand. Moi drodzy, mamy do wyboru dwie grupy, grupa numer jeden i grupa numer dwa. Mam nadzieję, że dzisiaj mnie słychać lepiej. Czasem mówię też ciszej, więc być może to też jest tym spowodowane, ale również tym, że faktycznie nie wiem, czasami wgrywa się faktycznie ten filmik jakoś ciszej. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Natomiast mam nadzieję, kochani, że wszyscy jesteście zdrowi. U mnie trochę się <laughs> porozkładali przeziębienia różne, różnego typu. Mam nadzieję, że mnie nie dopadnie. Staram się tutaj wspomagać jak mogę. Natomiast coś, coś, coś panuje, także bierzcie już na zapas sobie zdrowe, zdrowe tutaj jakieś, nie wiem, ziółka, propolis może, miód i tak dalej. To tak na wstępie chciałam tutaj o to zadbać, przypomnieć niektórym osobom o tym, żeby o siebie też dbać, tak? Właśnie, zwłaszcza w tym sezonie, który teraz jest. No dobra, tyle o tym. Kochani moi, grupa numer jeden i grupa numer dwa. Zaczynamy. Grupa numer jeden. Sprawdźmy. Sprawdźmy. Karty mi się trochę tu poprzekładały. Ok. Co tutaj się wydarzyło z moimi kartami? O. Ok, co nowego zmierza do grupy numer dwa? Bardzo proszę, wyższe ja o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Co takiego zmierza do osób, które wybrały różowy klucz? Co nowego? Co nowego do Was zmierza? Bardzo proszę wyższe ja o połączenie z wyłączeniem mojej energii. Co mam przekazać osobom, które wybrały różowy klucz? Co takiego macie usłyszeć? Mamy bukiet, mamy lilię, mamy koniczynę. No jest, słuchajcie, zielono. Jest zielono, jest kwiatowo. Może to chodzić, kochani moi, o... E, tu mogą być w ogóle osoby, które otaczają się kwiatami, które lubią zieleń, które lubią e, zajmować się ogrodnictwem też, bo oprócz tego, co tutaj symbolizują te karty, to również patrząc na tutaj, na te, na te obrazki, to widać ewidentnie, że tutaj jest osoba wokół Was lub Wy jesteście osobami, które kochacie kwiaty, otaczacie się kwiatami, macie piękne ogrody i tak dalej, i tak dalej. Jak również idzie do Was, moi drodzy, Ym, jakaś szczęśliwa sytuacja. Jakaś szczęśliwa sytuacja, z kim ona jest pozy-, powiązana lub z czym. Ja tutaj też widzę, mm, finanse, kochani. Poprawa finanse, finansów, przepraszam. Kobieta. Dla mężczyzn może to być związane z kobietą, albo to wy, moje drogie, jesteście tutaj, dopytam sobie zaraz tarotem, jesteście kobietami, które otrzymają albo jakąś nagrodę, albo jakąś sytuację, która, em, będzie takim wyrazem też wdzięczności. Jak również idzie tutaj materialne, bym powiedziała, mm, szczęście, tak? Po prostu koniczyna mówi o prezencie, o szczęściu. Pierścionek, dobra. Coś stałego, kochani, coś stałego, coś ugru-, ugruntowanego. Pierścionek nie oznacza zawsze małżeństwa, aczkolwiek może. Dopytajmy dalej. No, ale słuchajcie, moi drodzy, jednak jeżeli nie szukacie miłości, no to tutaj idzie do Was stała propozycja od mężczyzny. To może chodzić o pracę, tu może chodzić o jakieś nowe przedsięwzięcie, jak również, kochani moi, zostaniecie tutaj wyróżnieni, zauważeni przez osobę. Rider i mówi również, i tutaj w tym rozkładzie, o tym, że jakiś mężczyzna pragnie tutaj mm, połączenia z Wami. Pierścionek mówi, idzie do Was jakaś stała relacja. Rider często mówi o mężczyźnie, który jest szybki, który to jest taki rycerz mieczy, tak? Ktoś porywczy, pojawia się i znika. Natomiast przy karcie tutaj ym, pierścionka, przy tych tutaj kartach, to ja nie mogę powiedzieć, że to jest ktoś, kto pojawia się i znika. Tu mamy, kochani, mężczyznę, który pojawia się po to, aby stworzyć z Wami teraz tak, może tu chodzić o jakiś układ w pracy, propozycję z pracy, pewne wyróżnienie, ale jeżeli tutaj myślicie i zastanawiacie się, czy ktoś się w Waszym życiu pojawi, chociaż myślę, że już ta osoba jest tutaj w Waszym polu widzenia, to to jest ktoś, kto pragnie z Wami połączenia, ktoś, kto będzie chciał połączyć się z Wami na stałe. Przy tych kartach tutaj właśnie mm, lilie, bukiet i, i koniczyna jest to spełnienie marzeń, bym powiedziała. To jest spełnienie marzeń. Okej. Co dalej? Mamy sowy. Może być to, słuchajcie, sytuacja, mm, na tą chwilę może być sytuacja jakaś bez wyjścia. Może być to sytuacja, gdzie jesteście połączeni, nie wiem, pracą, jakimiś, ym, jakąś sytuacją, która ym, jakby jest wiążąca i ciężko, ym, ciężko tutaj o to połączenie. Może być sytuacja, gdzie jest jakiś sygnał wysyłany, gdzieś tam sobie już porozmawialiście, ym, natomiast są góry i I jest to ktoś mądry, ktoś, kto pragnie stabilności, tak? To jest ktoś, kto nie chce zacząć w sposób ym, Taki... To jest ktoś, kto chce być widziany jako osoba mądra, rzetelna, ktoś, kto nie chce się z wami bawić tutaj. To jest ktoś, kto pragnie tutaj stabilności. Natomiast góry mówią o pewnych ym, sytuacjach, y, które mogą być trudniejsze do przejścia. I może być to osoba, która myśli, jak tutaj do was, y, do was podejść, tak? Mówię, to może być sytuacja w pracy. Zaraz dopytamy. Okej, mamy rozdroże i mamy list. Ewidentnie ktoś tutaj się bardzo mocno miota przed tym, czy się tutaj do Was odezwać, jak to zrobić, żeby to było fair, żebyście nie czuły się, nie wiem, jakieś narzucone. To jest ktoś, kto też nie chce stracić jakiegoś autorytetu. Może być to osoba właśnie w pracy, może to być sytuacja, gdzie jakieś obowiązki są tutaj wiążące. Ale osoba znajduje klucz. Klucz do tego, żeby się z Wami tutaj pojednać, bo Wy jesteście, kochani, tymi gwiazdami. Eee, <laughs> I ta miłość jest prowadzona odgórnie. Wow, ale czytanie. Może być to osoba z daleka, może być to osoba z internetu. Mamy tutaj re- relację bardzo silną, karmiczną, nowy początek, mamy też dziecko, słuchajcie. No tutaj powiem Wam, bardzo mocno odpaliła się karma. Bardzo mocno odpaliła się karma, związki karmiczne prowadzone, ale te dobre karmiczne. Tu jest coś, co trzeba przełamać, tu jest jakieś pewne ryzyko, tu może być relacja duszowa, lustrzana, możecie się widzieć, możecie czuć przy sobie, patrząc na siebie gdzieś w oddali lub rozmawiając, ale jest ta bariera na przykład, nie wiem, językowa, praca i tak dalej, i tak dalej. To, to czujecie, że jest to, to ten wspólny, wspólny mianownik, tak jakby jesteście odbiciem tej osoby. Przede wszystkim mamy tutaj relację, która jest prowadzona odgórnie, więc ona i tak się wydarzy, wy nic nie musicie tutaj za bardzo wychodzić naprzeciw, bo wy jesteście już jakby dla tej osoby tą, tą jedyną, tą wyjątkową, tą, która, która tutaj jest postrzegana jako kobieta, kobieta, którą pragnę, którą chcę, z którą chcę stworzyć relację. No i mamy miłość, kochani, tak? Mamy miłość, mamy tu piękne karty. Mamy tu piękne karty. Oczywiście to nie jest tak, że, mm, że jest łatwo, tak? Bo to jest karmiczna relacja, tutaj trzeba coś zrozumieć. Jedno lub drugie musi przejść jakąś tutaj em, przemianę, może odwagę, może jakieś ryzyko, które jest związane z tą relacją. Natomiast e, jest to relacja prowadzona odgórnie. Możecie mieć, e, może pomiędzy Wami być duża różnica wieku, nie musi być. Relacja jest, tak jak mówię, prowadzona. E, Możecie być trzydziestką trójką, może być pomiędzy Wami dwadzieścia dwa lata różnicy nawet. No takie tutaj sytuacje się pokazują. Dobrze, dopytajmy jeszcze, kim jest ten mężczyzna, który się tutaj pojawia w kartach. Bardzo proszę.
Widzicie? Karty potwierdzają, tak jak mówiłam, rycerz mieczy, tak? To jest taki rycerz mieczy i karty tarota potwierdzają. Rycerz mieczy to jest ktoś, kto pragnie Was zdobyć, to jest ktoś, kto może ma motor, to jest ktoś, kto mimo że jest nawet starszy od Was, ma energię bardzo młodzieńczą, to może być taka sytuacja. Nie musi być starszy, tak? Ale mówię, może być jakaś tutaj różnica, która, która jest po prostu karmiczna i trzeba ją tutaj przejść. Mężczyzna pragnie tutaj z Wami kontaktu. Słuchajcie, relacja może być w ogóle jakaś w ukryciu nawet na tą chwilę. Mamy króla mieczy, mamy kogoś bardzo inteligentnego, mimo tego nie jest wolny od dziewiątki mieczy. Im bardziej, słuchajcie, jesteśmy inteligentni, im bardziej rozumiemy wiele rzeczy, im bardziej analizujemy wie-, wiele rzeczy, rozdrabniamy wiele rzeczy, tym bardziej popadamy właśnie w taki aż zamęt i potok myśli. Niestety to jest takie bardzo, no, osoby, które, które bardzo dużo tutaj analizują, myślą, często popadają właśnie w takie natłoki myśli, prawda? I tutaj jest bardzo wyraźnie to pokazane, że mężczyzna e, bardzo dużo analizuje. Bardzo dużo analizuje, patrzy na Was jak na słońce, na spełnienie marzeń. To może być relacja, gdzie ktoś kogoś ma, albo to może być sytuacja, gdzie na tą chwilę jesteście na płaszczyźnie takiej przyjacielskiej, możecie być gdzieś na portalu, nie wiem, na Facebookach, tak? Możecie gdzieś być tutaj w jakiejś społeczno-, społeczności wspólnej, która zobowiązuje i trzyma tego mężczyznę w ryzach, bo mamy czwórkę pentakli. To może być ktoś znany lub wy możecie być rozpoznawalny, szóstka buław. Ktoś bardzo tutaj, może być to osoba majętna, może być to osoba, która, która jest widziana no, jako lider, tak? Czwórka mieczy, piątka kielichów, dwójka kielichów. Ewidentnie ta relacja jakby jest ponownie uleczana. Ponownie mamy tutaj um, od wszechświata sytuację, gdzie trzeba wyjść, trzeba uleczyć, ale tutaj również jest dla Was rada. To nie jest skończone, to nie jest, ta cisza nie jest ciszą na stałe. Tu mamy dwójkę kielichów, mamy połączenie bratnich dusz, bliźniaczych płomieni. Relacja pokazuje się trochę przeznaczeniowa, więc nie wiem, kogo tutaj dotyczy, na pewno nie wszystkich z Was, którzy to oglądają. Natomiast jest tutaj relacja przeznaczeniowa, tak? To jest sytuacja, która, no, gdzie będą dzieci, jeżeli planujecie, gdzie będzie małżeństwo, jeżeli planujecie, wspólny dom również. Jeżeli tego nie planujecie, no to może być to po prostu relacja partnerska, ale Ewidentnie jest to relacja przeznaczeniowa, kochani, i, prze-, i sytuacja, gdzie bardzo dużo wymagane jest cierpliwości, relacja stopniowa, bez żadnych tutaj um, namiętności, rzucania się od razu, że to jest to i już wchodzimy w związek. Nie, to jest relacja bardzo powolna, bardzo romantyczna, taka, wiecie, retro bym powiedziała, sytuacja z, taka z przeszłości. Wiecie, tak jak to kiedyś było, tak? To nie było od razu, to nie było od razu miłość, w sensie to nie było od razu namiętność, chciałam powiedzieć, bo miłość może być już wyczuwalna, ale relacja bardzo pomału i stopniowo rozwijająca się. Trzeba będzie po-, przełamać tutaj pewne bariery, jeśli chodzi o uczucia, otwarcie się, odwagę, zaufanie, że to jest to, że to jest ta miłość. Co dalej? Królowa kielichów, Królowa pentakli, Piątka pentakli, Rydwan. Dla niektórych z Was może być to sytuacja, gdzie, mm, bo mamy tutaj parę, mamy Królową Mieczy. Może być sytuacja, że Wy nie chcecie już czekać, macie już dosyć, tak? Ile ja tutaj będę czekać, tu się nic nie rozwija. Tutaj nie ma w ogóle e, ruchu. Natomiast słuchajcie, za, za kurtyną rozgrywa się tutaj pełnia energii, połączenia. Wasze dusze już są tutaj połączone. Natomiast jest tutaj energia karmiczna, gdzie trzeba coś zrozumieć, przetransformować. Mężczyzna, który jest bardzo logiczny, musi zrozumieć, że to jest ta miłość. Zobaczcie, sąd ostateczny. No ewidentnie tutaj jest energia karmiczna. Tutaj dojdzie do rozmowy, tutaj dojdzie do przełomu. Natomiast Wy możecie już być w takiej właśnie energii lub musicie być nawet w takiej energii, gdzie chcecie konkretu, tak? Bo tu może być sytuacja nawet taka duszowa, gdzie ktoś Wam wysyła sygnał, a Wy się domyślacie, tak? A tu nie chodzi o to. Tu musicie stać w swojej prawdzie, w swojej sile. Mężczyzna musi się przełamać i musi zawalczyć o tą miłość. Bo tutaj mamy relację karmiczną. To nie jest zwykła relacja, która się tutaj zdarza na co dzień. Mamy asa pentakli, mamy magika i mamy czwórkę buław. Ewidentnie będzie nowe, nowy początek, będzie e, połączenie tego, tej, tej znajomości. E, mamy tutaj też dom, mamy szóstkę kielichów, mamy tutaj rozpoznanie bratnich dusz, bliźniaczych płomieni. Relacja bardzo, bardzo pomału rozwijająca się, kochani. Na razie jest dużo przyglądania się, lekcji.
i zrozumienia. Takie są tutaj, kochani, dla Was energie dla grupy numer jeden. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Będzie mi bardzo, bardzo miło. I przechodzimy do grupy numer dwa. Witajcie, kochani, witaj grupo numer dwa. Sprawdźmy, co nowego zmierza do osób, które wybrały grupę numer dwa. Co takiego ma usłyszeć grupa numer dwa? Co takiego ma usłyszeć grupa numer dwa? Co takiego ma usłyszeć grupa numer dwa? Bardzo proszę Wyższe Ja o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Co ma usłyszeć osoba, która wybrała złoty klucz? Co takiego ma usłyszeć osoba, która wybrała złoty klucz? Niektórzy z Was mogą wybierać się tutaj, kochani, w podróż. Um, możecie tutaj kierować się swoim sercem. Um, może być to sytuacja też, gdzie, um, gdzie wyjeżdżacie do kogoś. Może tutaj być jakiś wyjazd. Możecie otrzymać również, słuchajcie, zaproszenie. Przede wszystkim otwiera się w Was, kochani, nowa droga, nowe życie, nowa energia. Otwiera się czakra serca. Mamy dużo wiadomości, mamy dużo rozmów. O czym mówi list? Zobaczcie, znowu jest Rider. Mhm. Wow, nie wiem czemu dwie, kochani, grupy um, mówią tutaj o takiej sytuacji bardzo mocno połączeniowej. Natomiast y, możecie mieć do czynienia z osobą, która lub z mężczyzną, który jest bardzo opiekuńczy, bardzo troskliwy, ktoś, kto ma ogromne serce do dzieci, do ludzi. To może być ktoś, kto pragnie Wam zaoferować również um, przyjazd, wyjazd, wycieczkę, nową podróż. Nowa podróż może być związana z pewną propozycją. Propozycją, um, słuchajcie, nawet zmiany zamieszkania, nawet um, to może być też powiązane E, tutaj pokazuje się w ogóle praca przez internet, kochani. Praca przez internet, jakaś duża komunikacja. Coś tutaj wychodzi mm, naprzeciw Was. E, ktoś Was zauważa i ktoś pragnie Wam zaoferować. Może tu chodzić o pracę, może tu chodzić też o, o miłość, o, o nową, nowo, nowe życie. E, natomiast pokazuje się ten rider, jakby coś bardzo szybko dostajecie, e, dostajecie jakąś wiadomość od osoby, która może być kimś, kto leczy, ktoś, kto prowadzi, ktoś, kto daje Wam wskazówki. Dopytajmy, o co tutaj chodzi. O co tutaj chodzi? Kto to jest ten niedźwiedź? Gwiazda znowu. Tu jest gwiazda, tu jest gwiazda. Tu jest, słuchajcie, sytuacja znowu trójka buław. Pokazuje mi się sytuacja spełnienia marzeń, jakiegoś wyjazdu, kontaktu z... Również tutaj pokazuje się paź pentakli, jakby nowa propozycja pracy, czegoś małego, jakaś mm, propozycja, która otwiera Was na, na nowy początek, nowy rozwój. Możecie w tle słyszeć, słuchajcie, deszcz leje u mnie od dwóch dni. To jest taka sytuacja, która spełnia Wasze marzenia. Może tutaj być plan na biznes. Dobra, dopytajmy. Pazia pentakli. Dla niektórych z Was, jeżeli mieliście jakiś problem finansowy, to może być faktycznie propozycja pracy od kogoś, kto jest daleko, albo ktoś, kto widzi Was w swojej przyszłości lub w swoim projekcie. Na tą chwilę możecie tego nie zauważyć, ale ewidentnie pokazuje się energia pracy. Kogoś, kto chroni, kto, kogoś, kto pracuje przy domu, ktoś, kto mm, prowadzi jakiś biznes własny, ktoś, kto jest samodzielny bardzo. Mamy tutaj propozycję pracy, bardzo silną. Ktoś widzi Was cesarzową. Kobietę, która, która prowadzi, która potrafi zaopiekować się domem, która potrafi zaopiekować się innymi ludźmi. To jest jakby para taka idealna. Ktoś w Was widzi ten potencjał i ktoś pragnie Wam coś zaoferować. W ogóle ktoś widzi z Wami przyszłość. Bardzo silnie się to pokazuje. Ktoś, kto spogląda w przyszłość e, z Wami.
Co jeszcze ma tutaj usłyszeć grupa numer jeden? Dokładnie, nowy początek, słuchajcie, as kielichów. To jest coś, co otwiera Was na nowe, na nowy początek. Energia od osoby, która naprawdę bardzo mocno potrafi kochać i, i pragnie, pragnie spełnienia, pragnie szczęścia. Mm. To może być powiązane również z biznesem. Nie wiem, dlaczego mi się to tak bardzo mocno tutaj pokazuje. Może ze szkołą, może z sytuacją, która jest powiązana też z ochroną domu, z opieką nad innymi. Ktoś widzi Was jako kobietę niezależną, bardzo taką em, kobietę, która potrafi postawić na swoim, która potrafi zadbać o swoją przestrzeń. Ktoś, kto jest bardzo też, e, powiedziałabym, stabilny w swoich finansach, potrafi zatroszczyć się o swoje finanse. Natomiast tutaj mamy transformację. Sytuacja, która się wydarza pomiędzy Wami lub na tą chwilę, może być bardzo transforma- transformacyjna. E, bardzo duża zmiana, bardzo duża zmiana w ogóle życia. Znowu mamy rycerza mieczy, jak w jedynce. Ktoś chce tutaj przede wszystkim zaproponować Wam coś, natomiast Wy będziecie się bardzo wahać lub już się wahacie. Teraz tak, dla kobiet, które oczekują, już wiedzą o tej sytuacji, może czekają na jakiś rozwój sytuacji, może czekają na jakiś list, na jakąś wiadomość, propozycję z pracy, to tutaj jest powiedziane, mm, bądź kobietą, która jest spokojna, kobietą, która jest cierpliwa, kobietą, która nie narzuca, kobietą, która ma swoje granice, która jest ciepła, ale bardzo stabilna emocjonalnie, bo tutaj pokazuje się, żeby zadbać o też swoją emocjonalność, tak? To może być ktoś, kto bardzo na to patrzy. Jakby kobieta rozemocjonowana mm, Chociaż ta osoba nie widzi Was tak, widzi Was właśnie jako, jako taką kobietę, która spełnia swoje marzenia, kobieta, która potrafi kochać, kobieta, która potrafi się troszczyć o innych, kobieta stabilna. Natomiast to może być ktoś, kto pojawi się szybko i może zburzyć wasze, wasze w ogóle dotychczasowe życie, naprawdę, bo tu idzie bardzo duża zmiana. Tu jest ktoś, kto może Was nawet chwilę przetestować, sprawdzić, tak? Ja się wcale nie dziwię. Pamiętajcie się, pamiętajcie, że ja się wcale nie dziwię, że niektórzy mężczyźni testują, tak? Czy, czy kobieta jest właśnie stabilna też, tak? Bo tylko dwie jednostki, które są jakieś stabilne emocjonalnie, potrafią stworzyć coś naprawdę pięknego, tak? Jeżeli jest jakiś problem, to najpierw trzeba ten problem um, rozpoznać, zauważyć, naprawić i dopiero wtedy jakby wejść w, w jakiś układ, relację stałą, tak? Bez zgrzytów. Natomiast to może być sytuacja też, gdzie wy już nie chcecie czekać, nie pozwalacie już tej osobie się zbliżyć, no bo ile możecie czekać. Natomiast tutaj e, to może być pewna taka sytuacja, gdzie, mm, gdzie ten czas nie był, nie był jeszcze ten, tak? Nie był jeszcze ten, dopiero ten czas idzie. E, mężczyzna może faktycznie mieć obawy, że, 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 że jest tutaj strata, że, że, że za późno się odezwałam, coś w tym stylu, że może was stracić, tak? I idzie tutaj energia nowej, nowej propozycji. Bardzo podobna ta karta jak do jedynki. Mamy tu i Hierofanta, i dwójkę kielichów, dziewiątkę kielichów, trójkę kielichów, króla buław. Tu jest ktoś, kto pragnie działać. Tu mamy bliźniacze płomienie, tu mamy w ogóle energię znowu połącz- połączeniową. I znowu mamy trójkę pentakli. To mówię, może być sytuacja w pracy, to może być sytuacja, gdzie macie wspólny mianownik, wspólne hobby. Gdzieś, gdzie jest rozwój, gdzieś, gdzie jest energia mm, kogoś, kto się przygląda też waszej pracy. Jeżeli nie poznaliście tej osoby jeszcze, to może być, słuchajcie, ktoś, kto prowadzi jakieś grupy, to może ktoś być, kto leczy, ktoś, kto, mm, gdzie traficie na jakiś na przykład, um, na jakąś grupę, nie wiem, jogi powiedzmy, tak? Bo to jest ktoś bardzo opiekuńczy, ktoś leczący, ktoś, kto składa propozycje, ale też pokazuje się bardzo dużo internetu, pokazuje się bardzo dużo takiej zmiany. Karta Ship mówi o podróży, która jest wymagana jakby pomiędzy wami, tak?
To mówię, może być sytuacja też na odległość, natomiast coś jest, co Was łączy, bo gwiazda mówi, nieważne gdzie jesteście, nieważne co robicie, i tak będziecie połączeni. Mamy tutaj piękną relację, bardzo romantyczną i słuchajcie, dwie grupy są takie. Dajcie mi znać, z kim to rezonuje, bo mm, tutaj przytrafiły się w, w dwóch grupach relacje, które są bardzo romantyczne. To nie są jakieś tutaj toksyczne sytuacje, chore jakieś. Natomiast stabilność jest tutaj wymagana, ewidentnie. Prze- przełamanie jakichś barier, przełomów, zmian, ale to są takie sytuacje, relacje romantyczne, tak? To nie są żadne chore tutaj e, sytuacje, gdzie, gdzie, gdzie dzieją się jakieś dziwne, niestworzone historie i, i ktoś nas mocno rani. No nie. Jeżeli tak tutaj jest, to to nie jest czytanie, kochani, dla Was. Takie bardzo specyficzne było to czytanie, karmiczne. Mo- możliwe, że po prostu karmiczne relacje teraz wychodzą na powierzchnię, bo mamy ten, ten koniec tego roku numerologicznego, teraz będziemy wchodzić w pierwszy rok, czyli w nowe początku, więc tutaj może do końca tego roku numer-, numerologicznego faktycznie może, mogą się wydarzać przełomy i ten pierwszy rok ba-, będzie właśnie tym połączeniem tego romantycznego, stałego partnera. I tego Wam życzę, kochani. Najlepszego. Buziaki.